Dziś na początku wspominałem, że sztuczna inteligencja nie osiągnie za nas flow, ale może trochę nam pomóc w motywacji. To może takie nieoczywiste zastosowanie sztucznej inteligencji do wizualizacji, bo jeżeli pamiętasz, w Twoim Milanote w kroku 11 mieliśmy określenie motywacji, więc możesz sobie skopiować to, czy jakikolwiek inny opis docelowy i poprosić czy ChatGPT, czy Ideogram, czy Playground, żeby stworzyła grafikę ilustrującą sukces, do którego dążysz. One są różne, bo jak zobaczysz na to, co stworzył Ideogram, no to nie jest to idealne, no ale jakoś przedstawia i spokojnie można by to jeszcze dopracować. Ja też zachęcam, jeżeli potrzebujesz, możesz wrzucić dokładnie także opis swój, czyli po prostu poprosić czata GPT o opisanie jakiegoś twojego zdjęcia, na przykład tym promptem, i później ten opis, który powstał, wykorzystywać w kolejnych, co też oczywiście nie zawsze działa, bo tak wyglądam ja po tym opisie. No, zgadza się może kolor okularów, ale niewiele więcej, ale jak widzisz, jest ten obrazek dopracowany, czyli wykorzystałem ten nasz opis sukcesu z Milanote i opis wygenerowany na podstawie mojego zdjęcia. Troszeczkę się różnimy, no ale można to wykorzystywać, jeżeli lubisz bawić się trochę graficznie i mieć też jakąś jasną reprezentację wizualną tego, do czego dążysz, jaki jest cel danego projektu lub jak może ten finał Twoich starań wyglądać.